Wybrałyśmy się do Parku Mickiewicza, jesteśmy w trakcie, w trakcie drogi. Yy, zaraz skręcamy w Zdrojową i będziemy jeszcze kawałek miały do dojścia, także no. Dotarłyśmy do parku. Już widzimy staw, widzimy jakąś scenę czy coś takiego. Ym, zaraz będzie, będę pokazywać więcej. Na pewno zrobimy jakieś zdjęcia i pokażę wam. Generalnie zobaczycie, jak to wygląda i czy warto zwiedzić. Mamy drugi dzień i wyruszyliśmy do zoo. Yy, szczególnie dla Marysi. <laughs> Choć tam mają być takie no, nietypowe zwierzęta, także, także ja też się cieszę. Porobimy na pewno jakieś zdjęcia, także zobaczymy, jak to wyjdzie i będę na bieżąco nagrywać. Jesteśmy w Małpim Gaju i wszystko gra oprócz największa atrakcja to żyrafa i idziemy, nie Marysia? Teraz do tygrys, tak?
Tak, no i też fajna będzie atrakcja z lwami, te, z, z lwem azjatyckim.
Lwy, tygrysy i żyrafy, nie?
Dzień, niedzielę i wybrałyśmy się do kościoła jezuitów. Yy, mocni w duchu. Mamuś, tak? Tak? Kościół jezuitów mocni w duchu?
No, bo, bo to mówi, no.
Zmierzamy do kościoła i zaraz pokażę wam, jak wygląda z bliska.
On jest Panem, zwycięży, Jezus zwycięży, to wykonało się. Szatan pokonany jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest chwała. Jedyny Bogu chwała, na wysokości chwała, a ludziom pokój chwała, na wysokości chwała, jedyny Bogu chwała, na wysokości chwała, a ludziom pokój. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wsławiamy.
Jesteśmy po mszy, poszliśmy jeszcze do księgarni, kupiliśmy trzy książki. Miały być, miały być cztery, ale w końcu stwierdziliśmy, że, że trzy, tamtą sobie dokupię. Yy, idziemy na autobus i wracamy do domu. Mamy niedzielę całą, jest pięknie, jest super. Przy okazji odwiedziłyśmy park Sienkiewicza. Pięknie jest. Przepięknie jest w tym parku. Powiem wam, że w ogóle hit, bo jak weszłyśmy do tej księgarni z siostrą, to byśmy wykupiły wszystko dosłownie. Wszystko. No, mamy tutaj zaraz przystanek, także, także no, czekamy, przyjeżdża, jedziemy do domu i właśnie tak jak mówiłam, mamy cały dzień, pewnie porobimy jeszcze dużo ciekawych rzeczy. No. Dzisiaj mamy czwarty dzień, wybrałyśmy się do cmen- na cmentarz żydowski, yy, na Brackiej. Mamy jeszcze kawałek. Uff, trochę żeśmy przeszły, a ja tam lubię takie spacerki, tak się przejść. Dobrze, że nie wybrałyśmy autobusem, żeby jechać, bo ładna pogoda, nie świeci słońce, nie jest za gorąco. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Oczywiście trzeba mieć nakrycie głowy, dlatego jestem w chustce. I tak, zaraz docieramy do bramy głównej i będę nagrywać.
Teraz po południu idziemy na stację Radegast, gdzie w latach czterdziestych odbywały, odbywał się transport Żydów do Auschwitz-Birkenau. Się na, do centrum, na Piotrkowską idziemy teraz właśnie tą ulicą.
To jak nad morze, tak się wejść do morza.
Aj! Bym pod rower weszła.